Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Pablo i w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Bedwarsy na telefonie lub tablecie. Poczekajcie chwilę na rozpoczęcie arenki. Już za chwilę wracam. Arenka się właśnie zaczęła. Zbieramy surowce. Myślę, że tak pięćdziesiąt srebra i siedem złota. Jak uzbieram, to wra- to lecimy na rozwalanie łóżek. Już uzbierałem te surowce i teraz kupimy nożyczki, kilof, bloki i mieczyk. I lecimy na przeciwnika. Podbuduję się na diaksy, żeby zrobić jakieś ulepszenie. Wyrzucę diaksy, żeby ich nie stracić, gdybym przypadkowo umarł. Oj. I już rozwalimy niebieskich. Nawet mają łóżko odsłonięte. To lecimy. O, oj, gościu mnie podpalił. O, dobry mieczyk. To ja uciekam.
Uciekamy, bo mam mało życia. Ja się tam jakiegoś refilu. Gość się uzbraja. Tylko żeby teraz do nas nie przyszedł, nas zabić. O, idzie nasz... Rozwalić, przepraszam. Idzie nasz gościu, pewnie mi pomoże. Ja idę szybko kupić jakiegoś prota lub sharpnessa, ale chyba sharpnessa. Oni niech się biją. To nam ludzik ładnie obudował łóżeczko. Kupimy jakiegoś sharpnessa, może regeneracją szybciejszy. Pozbieramy surowce i lecimy na redów, bo tylko oni zostali. Wełny dużo, pół kila. No to idziemy. Próbuję speed bridging i nawet mi to wychodzi. Dopiero się uczę, więc rewelacji nie ma. Kolejne diaksy, trzy. O, coś tam czerwoni próbują zrobić. Ale i tak ich rozwalimy. Kurczę. Miał diamentowy mieczyk i zbrojkę, a ja miałem złoty i bez zbrojki. Ale ważne, że nie mają łóżeczka. I się zapowiada, że ta arenka będzie wygrana. Zbieramy szybko na zbrojkę i na mieczyk. I lecimy na redów lub blue.
Już mamy siedem złota. To kupujemy mieczyk i zbrojkę. I trochę wełny. No to idę na Blue, jeżeli tam są. Widzimy, że Blue się do nas buduje, więc trzeba im powiedzieć papa. O, mam mało życia. Jest tam jeszcze ktoś u góry? Kupuję sobie szybko refila. Hmm. Właśnie mam emeraldy. To pójdę sobie na środek, uzbieram jeszcze jednego i będziemy mieli mieczyk z... E, przepraszam, miec, mieczyk diamentowy. Mieczyk diamentowy to wygrana arenka. Ok, mamy już cztery. Lecimy do bazy sobie kupić. No. I będzie wiktoria. Czyli wygrana. Mam zbrojkę? Mam. Ok. Rzucę ludzikowi. No. Ktoś nam tu jakieś bomby wysyła. To ja wyślę, ale mieczykiem. Co to było? Gościu jakoś się teleportował.
Okej, to zrobimy inaczej. Pójdziemy, pójdziemy do niego o tak. O, gościu mnie podpalił, ale przeżyłem. Bo teraz w ogóle na lobby można sobie kupić y, takie różne mieczyki, kilofy. Zrobię z tego odcinek i wam pokażę. A teraz idę do Reda powiedzieć mu papa, czyli go zabić. Jeden Red sobie powinienem poradzić. Tylko gdzie on jest? Musimy go poszukać. Bawimy się w chowanego. Tylko kupię proto. Protection. Mm. Okej. O, tu jest pan czerwony. O, o kurczę. To zrobimy tak. I wygrana. Możecie zauważyć, że jestem na pierwszym miejscu. Mój nick to Pablo Games X D. Zdobyłem szesnaście kluczy i trzysta pięćdziesiąt osiem monet. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i do zobaczenia.